Hej, mężczyzno, który chce więcej energii, witalności i lepszej formy na co dzień, zatrzymaj wszystko i słuchaj uważnie. Czy wiedziałeś, że zwykły łyk ekstra dziewiczej oliwy z oliwek przed snem może całkowicie zmienić twoje męskie zdrowie? Tysiące mężczyzn już odkrywa tę potężną tajemnicę, a wyniki są niesamowite. To nie moda, to potwierdzona nauka. Zostań do końca, bo wyjaśnię Ci dokładnie, dlaczego zdecydowanie powinieneś robić to co wieczór. Pierwszy powód: oliwa z oliwek jest bogata w jednonienasycone tłuszcze, które naturalnie podnoszą poziom testosteronu. Badania pokazują, że mężczyźni spożywający takie zdrowe tłuszcze mają nawet o 20% więcej wolnego testosteronu, to oznacza więcej siły, więcej energii, wyższe libido i mniej zmęczenia. Drugi, zawiera potężne polifenole, antyoksydanty, które zwalczają przewlekły stan zapalny. Ten cichy stan zapalny kradnie ci energię, powoduje brzuch piwny i szkodzi sercu. Picie oliwy przed snem pomaga organizmowi regenerować się podczas odpoczynku. Trzeci, niesamowicie poprawia zdrowie układu krążenia. Oliwa obniża ciśnienie krwi, czyści tętnice i zwiększa przepływ krwi, również tam, gdzie najbardziej tego potrzebujesz. Lepsze krążenie równa się lepsza wydajność i pewność siebie w kluczowych momentach. Czwarty, stabilizuje poziom cukru we krwi w nocy, zapobiegając skokom insuliny, które niszczą testosteron i gromadzą tłuszcz na brzuchu. Budzisz się szczuplejszy, bardziej wypoczęty i z lepiej zrównoważonymi hormonami. Piąty, chroni wątrobę i przyspiesza spalanie tłuszczu podczas snu. Zdrowa wątroba produkuje więcej hormonów anabolicznych, efekt, więcej mięśni, mniej tłuszczu. A najlepsze, to proste. Wystarczy od 1 do 2 łyżki stołowe wysokiej jakości oliwy extra virgin przed pójściem spać. Możesz wypić czystą albo wymieszać z odrobiną cytryny, żeby lepiej smakowała. Mężczyźni, którzy zaczęli ten nawyk, zgłaszają więcej energii rano, lepszy nastrój, większe pożądanie i nawet utratę uporczywego tłuszczu. Nauka jest po naszej stronie, nie bez powodu mężczyźni z regionu Morza Śródziemnego, którzy codziennie jedzą oliwę, mają wyższy poziom testosteronu i żyją dłużej. Nie pozwól, aby twoja męska witalność uciekła. Zacznij już tej nocy tę prostą rutynę i poczuj prawdziwą moc. Polub, jeśli jesteś mężczyzną i zamierzasz spróbować, napisz w komentarzu „Ja zaczynam” i subskrybuj kanał po więcej ekskluzywnych porad, które każdy facet musi znać. Twoja najlepsza wersja zaczyna się teraz, ruszamy.